The Oracle's words stand as a warning. Sparta will fall. All of Greece will fall. And only stout wooden ships can save them. Wooden ships. And a tidal wave of heroes' blood. Only the gods can defeat the Greeks. You will be the God King.
For glory's sake! War!
Today we will dance across the backs of dead Greeks.
She has sold her soul to death himself. She's going to bring all of her with her.
Okej. Okay. Jesteśmy po kolejnym filmie. Tym razem jest to trzysta, Początki Imperium. No i jak zawsze rozmawiamy o wrażeniach po filmie. Może rozpoczniemy od osoby tutaj najbardziej kompetentnej, czyli od Przemka.
A. No więc najlepsze były efekty specjalne. No i te cięcia tymi mieczami, jak ta krew pryskała, tak.
No właśnie, może troszkę za dużo było tej krwi.
No właśnie nie. Właśnie to było najlepsze w tym filmie.
Zdecydowanie film od siedmiu lat.
No, ja bym... Ja bym temu filmowi dał tak PEGI na siedem, no. Przemocy nie było. Ale jeszcze tak głupio się skończył.
Bo?
No bo tak jakby w fajnym momencie to przerwali.
Skończył się, jakby była to zapowiedź kolejnej części.
No, on...
A, możliwe.
Tak.
Możliwe, że będzie kolejna część. Ale ty y, mówiłeś mi, że masz komiksy.
No, w pierwszej części. Na komputerze.
Aha.
No, i fajne są.
Aha. I kto jest e, autorem tych komiksów?
I właśnie tak... Ee, chyba Frank Miller czy jakoś tak.
Mhm, mhm.
No, ale na przykład y, jest tak, że te ostatnie sceny, co były właśnie, te napisy, co były później takie jakby komiksowe narysowane, to tak samo ten komiks wygląda. Tak samo rysowany właśnie jest.
Aha, ta sama technika.
Ale fajne.
Mhm. No i Sebastian?
Tak?
Co ty na ten temat?
Ja sądzę, że fajne były efekty specjalne, a no te cięcia mieczem to też się zgodzę, że były fajne, tylko tak niemrawo się skończyło. Taka jest moja opinia.
A co to znaczy niemrawo?
No, Nie lubię, jak się tak przerywają filmy w trakcie akcji. Jak, jak się rozkręca duża akcja i nagle przerywają film.
Ale ona się skończyła, ta akcja. Bitwa została zakończona, wojna przegrana przez Persję.
Nie, dopiero, dopiero, Sparta, dopiero Sparta dołączyła do tego i zaczęła się wojna.
Aha, rozumiem. Ale tam w historii była jeszcze jedna malutka bitwa pod Platejami i to koniec.
No tak. No i wtedy wygrali Grecy.
E, Grecy. No i Mateusz, który się,
I było ich tam dziesięć tysięcy.
e, który się na chwilę oderwał od e, komórki swojej. Co o tym myślisz?
Że wszystko było fajne, tylko że e, po angielsku było.
No tak, były napisy.
Napisy były, ale po, angiel, po angielsku.
Mhm.
Gdyby był polski, to by było lepiej.
Mhm. Okej. Dobra.
Ale można się nie zgodzić z tym, że były ten właśnie lepiej, że były te napisy, bo lektor by mógł to zepsuć.
Cały efekt.
Tak.
Złe tłumaczenie tego.
I by było złe tłumaczenie tekstu, a tak to ciekawie było.
To machamy teraz wszyscy. Nie wiadomo komu. Swojej rodzinie, znajomym i w ogóle.
Pozdrawiam rodzinę.
I siebie. <laughs>
Troli, troli.
I pana Dudę.
Dziękuję.
O, ja tak samo, ja się pod tym podpisuję.
E, tak, tak, tak.
A tą rybę i tak panu kupimy.
Dziękuję, dziękuję. Dobra.